Słyszałeś?
Siema, jestem Marek. Aktualnie jestem w moim prywatnym lesie, ale nie bez powodu, bo pewien widz rzucił mi wyzwanie, abym spędził w tym lesie całą noc, od momentu, w którym się ściemni, aż do samego rana, ale o szczegółach opowiem wam za chwilę. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jesteście naprawdę niesamowici, bo udało nam się pobić kolejny rekord Polski, a mianowicie prosiłem was, abyście wbili dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji miesięcznie, a wam udało się wbić dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Nikt nigdy nie miał tak szybko rozwijającego się kanału. Jesteśmy najlepszym kanałem w historii. Zatem jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to jak najszybciej. Wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniesz tam na dole i dołączysz do najbardziej prestiżowego i najszybciej rozwijającego się kanału w historii YouTube'a. Film będzie polegał na tym, że dokładnie o godzinie dwudziestej trzeciej znajdziemy się na tej drodze i pójdziemy w głąb tego lasu. Tam dalej jest kolejna ścieżka, przenieśmy się teraz do niej. Tam znajduje się następna ścieżka, a ta, na której teraz szliśmy, ma długość około pięciuset metrów. Także jesteśmy już naprawdę głęboko w tym lesie. Chociaż ten las ma kilkanaście hektarów, także nie wiem, czy tak głęboko. Tą ścieżką pójdziemy przez następne około dwa kilometry, a później to nie wiem, co się będzie działo. Chciałbym zaznaczyć, że od jednej strony las nie jest w ogóle zagrodzony i jest połączony z innym lasem, także może znajdować się tutaj różna dzika zwierzyna. Może być naprawdę ciekawie, zatem koniecznie oglądajcie ten film do końca. Zobaczcie, jak ten las jest bardzo rozległy. Jeżeli zapuścimy się w jego głąb, możemy natknąć się przede wszystkim na dziki. Nie wiem, czy występują tu wilki, ale raczej tak. I na pewno znajdziemy tutaj lisy oraz wiele, wiele innych dzikich zwierząt. Być może uda nam się spotkać Czuksa, który jeszcze nie wrócił do domu po tym, jak wywiozłem go do lasu. Może zaklimatyzował się właśnie w tym lesie i jest to teraz jego naturalne środowisko. No słuchajcie, wszystko może się stać. Nawet możemy spotkać takiego człowieka pająka. Dobra, ja idę teraz do domu poczekać, aż się ściemni, bo założenie tego filmu jest takie, że wchodzimy do tego lasu dokładnie o godzinie dwudziestej trzeciej, a wychodzimy około szóstej nad ranem. Także dla was to będzie chwila, a ja poczekam sobie kilka godzin. Życzę wam miłego oglądania. Dobra, więc jesteśmy już na wejściu do lasu.
Ja nie idę, Marek.
No chodź no.
Nie, płacisz mi pięćset złotych, ja mam wchodzić do lasu i ryzykować życiem.
No to tysiąc dam ci tym razem. pięćset dostajesz normalnie za nagranie.
No ale co to jest tysiąc złotych, jak mnie dziki rozwalą?
No to wtedy dostaniesz jeszcze premię.
Nie, dwa koła i wchodzę.
Chyba tysiąc pięćset?
Tyś, ale za całą noc, tak?
No tak, za całą noc. Od teraz, od dwudziestej trzeciej do nie wiem, do, do szóstej.
Dobra, niech ci będzie, ale...
Wiesz, co ty za tysiąc pięćset złotych kupisz? Dawaj. Tu nic nie będzie, no. Ja znam ten las, chociaż nigdy nie byłem tutaj o tej godzinie. Może być ciekawie, podobno są tutaj dziki, wilki, lisy. No póki co jest spokojnie, no nie ma się czego bać.
Marek, ale to jest chore, idziemy w głąb lasu.
No wcale nie jest chore. Ale to jest moje, apartament za dwie stówy nie był mój, także ja tam się bałem. Tutaj wiesz, że jesteś na moim terenie? No nie rozumiem ciebie w ogóle.
No ale Marek, to są dziki, to co, dzik cię rozszarpie bardziej prestiżowo, bo jest na twoim terenie?
Ja, mamy tu całą noc spędzić, tak?
No tak. Zobacz, jakie ładne niebo.
Pogrzało cię. Kurwa, ja coś słyszałem. Nie, ja nie chcę iść. Marek, dobra, chodź, cofamy.
Co słyszałeś? Gałąź, to przy to wiatr.
Nie, be, bez kitu, cofajmy się.
No chodź. E, chyba źle poszliśmy, co?
Nie wiem. Nie wiem, ja chcę wyjść stąd, bez kitu.
Czy ja też mam latarkę? Jakaś inna droga. Trzeba w dół będzie zejść, nie?
Chyba tak.
No tutaj zejdziemy i tam będzie później ścieżka.
Marek, ty, ty jesteś normalny? Po, po co my tu weszliśmy? Na, to, to, nie są na pe- to nie jest na pewno pieprzony wiatr. Nie, ja, ja, Marek, nie wiem, wiesz w ogóle, gdzie my jesteśmy teraz?
No teraz to zbytnio nie wiem, bo trochę poskręcaliśmy. Ten las jest dosyć duży. On ma kilkanaście hektarów. Ale w sumie to ja też się troszeczkę boję już. Ty, to się świeciło.
Oczy?
Nie wiem. Tam, tam, dokładnie tam. Za tym drzewem. W tym pośrodku.
Nie no, bez jaj. Jaja sobie robisz czy nie?
Nie wiem, ale ja bym poszedł jakoś naokoło.
Dobra, ja, ja nie wiem z której strony, ale coś słyszę. Dobra, idziemy. Bez kitu, idź Marek, szybciej. Hałasuj, nie?
Ale gdzie mam iść?
No nie wiem, przed siebie.
Jak mam hałasować?
Hałasuj, bo kurwa, jak wyskoczy na nas dzika zwierzyna, to będziemy mieć przejebane.
Jak? No to ty hałasuj, co, co ja poradzę, no? Myślałem, że znasz ten las.
Też to ty chciałaś iść do lasu, Marek.
No to trzeba było się zorientować wcześniej. Jeszcze mam ci płacić półtora tysiąca. pięćset złotych dostaniesz normalnie za dzień nagrań.
Już mi bez, bez różnicy ile dostanę, chcę po prostu stąd wyjść, czaisz?
O co chodzi? Weź krzycz, nie wiem. Rób, zrób cokolwiek.
Buu! Kurwa, ja pierdolę, nie, ja jestem już naprawdę obsrany, bez kitu. Bez kitu ci mówię, że jestem naprawdę obsrany.
Zobacz, jak tu jest wydeptane.
Tu jest legowisko dzików. Jak...
No chodź stąd.
No teraz to już musimy iść w głąb. Nie, ja nie wiem, w którą stronę iść, czaisz? Nie, ale bez kitu, ja już nie wiem, w którą stronę iść.
Nie. Przecież to mogą, one mogą być wszędzie.
Chcesz iść bez kitu dalej?
No mamy wybór teraz.
Nie wiem.
Stąd, na, stąd nawet nie ma jak uciec.
Dobra, Marek, bez kitu, co robimy?
No nie wiem. No się schowajmy tu po prostu.
Musimy się stąd ruszać, bez kitu. Marek, musimy stąd iść, bo jak... Yy...
Gdzie? No chodź.
To idź dalej, no.
No a tutaj?
No idź dalej gdziekolwiek. Jeżeli jakieś dzikie zwierzę nas dorwie, to nas rozszarpie. Ja pierdolę, jestem cały... Cały... Komary mnie już tak pokąsały, że... Ach.
Czekaj, bo już tutaj... Dobra. Już to było małe.
Co było małe?
No tutaj, gdzie byliśmy. To już koniec, tak.
Dobra, wyszliśmy. Dobra, idź.
Ale znowu las.
Na co spodziewałeś się? Galerii handlowej, Marek?
No, to by było lepsze. Ty.
Nie, to już masz czaski, Marek. Tutaj nic nie ma.
Nie ma? Na pewno?
Nic.
Dalej? No nie. No nie, tam nie.
No dawaj, no te...
Tam, tam nie jest jakiś lis? Dobra.
Lis ci nic nie zrobi. Nawet jeżeli jest lis, to ci gorzej jak wilki wyskoczą. Marek, czekaj. Czekaj, bo jest... Coś słyszałem po, po lewej stronie, czekaj.
Co?
No tam coś słyszałem.
Nic nie ma, chodź.
Słyszałeś? Pierdolamy, kurwa! Ja pierdolę! Biegnij, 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 Marek, biegnij! Kurwa, goni nas coś, biegnij! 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 Bieg! Biegnij!
I co teraz?
Nie, tu jest jakiś płot. Przechodzimy przez niego?
Chodź.
Ja nie wiem, co robimy, Marek. Bez kitu. A czekamy tu? Czy idziemy tam dalej w głąb lasu?
Nic nie słyszę, wiatr. Chodź przez ten płot już. Chodź, szybko.
Marek, nie przechodź. A jak nas coś piją zarżnie? Z jednego bagna do drugiego bagna.
Myślisz, że...
Nie wiem, co to jest. Wygląda jak jakieś rzeźnia, jak jakiś ubój czegoś.
Ja bym tam kurwa nie szedł. Wiesz, jak to się na horrorach zawsze kończy?
Czekamy pod... Czekamy pod tym?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł czekać pod tym, Marek.
Czekamy, chodź, chodź.
Ale tam coś było, Marek.
To co, mamy tutaj stać? Nie wiem, skąd się ten płot wziął. No dobra, dobra, dobra.
To jest jeszcze twój teren?
Nie.
To nie jest twój teren, Marek.
Nie mój?
To nie jest twój teren, Marek. Ja pierdolę, jak z horroru jakiegoś. To nie jest twój płot, Marek.